Ja uważam, że ja się powinnam sama utrzymywać, mi nie będzie żaden fagas.
No tak, nie, ja też nie chcę, żeby mnie fagas utrzymywał. Ile płaciłyście za kemping?
Czy ona powiedziała fagas? Nie chcę, żeby mnie fagas utrzymywał?
Możemy powiedzieć? No za
Mam wierszyk od Dajka.
No.
Czytam wam. Pago, dzisiaj jesteś w cieniu, mimo żeś w skąpym odzieniu. Dzisiaj inny gracz z Krakowa, o którym jest wszędzie mowa, jest aktualnie na świeczniku, bo w CS jest w swym piku, w składzie Hunter, Nico, Taz. Janusz pokaże im nieraz, że jest dzikiem na serwerze, a nie tylko na papierze. Teraz prosta będzie sprawa. Snacksik, hedy i zabawa. Streamer za to w swej piwnicy gra w Assetto na kierownicy. Słowa me będą prorocze, Menel Pago zaliczy pobocze. Mam nadzieję, że panowie i panie, że zobaczymy też dachowanie. Piękne jak zawsze. Niki pod L.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS? Wejdź na G4 Skins z kodem K24M3L i odbierz darmową skrzynię oraz bonus do depozytu. Dostępne są liczne metody płatności, takie jak Blik i PaySafeCard. Twórz własne skrzynie lub wybierz te dostępne na stronie. Stwórz lub dołącz do ulubionych bitew o skiny, korzystając z dostępnych trybów. Wbijając poziom, zyskujesz możliwość otwierania bonusowych skrzyń. Codziennie możesz odbierać dodatkowe bonusy. Zdobyte skiny możesz wypłacić natychmiastowo. Nie zapomnij o użyciu kodu K24M3L.
From B.
Jadę z tobą. Exit jest chyba? Short. I exit powinien być.
Short. Down exit.
Full granaty masz. O la la!
Ace pajace je na dyszki.
Profesor.
Siedzę sobie na pomoście Dominika i Kasia właśnie i widzę, że obczajają mnie, jak zarzucam wędkę, i słyszę coś w stylu: jak daleko on rzuca. Ja krzyczę do nich, wszystko słyszę i one: dobra, spierdalaj, gumowe ucho. <laughs> I się zawijają z pomostu. A ja do nich mówię: zobaczycie kurwy, że dziś złowię. A one chyba szprotkę kurwa się zagotowałem, puściłem wędkę, wziąłem te robale i sprintem pobiegłem. W pełnym biegu tej Dominice kopa w dupę zasadziłem i wyjechałem do jeziora. Kasia w szoku i krzyczy pomocy, złapałem ją za poliki jedną ręką i mówię jej prosto w oczy, co się kurwa drzesz. I te robaki jej do ryja wsypałem. Ona odruchy wymiotne miała, ja się śmieję z niej i kątem oka widzę, że po drabince ta druga wychodzi z jeziora. To jak starała iść ku górze, to nogą naciskałem jej głowę, żeby nie wyszło.
Tacy niby Norwegowie, ale ciemnych dużo jest. Na samochód mu weszli. Szanowania nie ma, co? To są właśnie widzowie, którzy wiecie co robią? Oni się dobrze bawią, ale nie wiedzą jakim kosztem. Tak jak wy czasem robicie.
Jak tazemu geja zamawiają do pokoju. To jest dobra zabawa dla widza. Ale gej musi zapłacić cenę za ten uśmiech.
Shelly! Chuj ci w ryj! Chuj ci w ryj. Chuj ci w ryj, Esz! Chuj ci w pizdę! <laughs> Pół, kurwa, pół! Kto jest kurwa prawdziwy król, kurwa? Chłopy! Kto ma bańkę na koncie? Kto ma kurwa bańkę na koncie? Śmieciu jebany. Fakery to se możesz do swojej starej pokazywać, jak ci pozwoli, kurwa.
Bo Maksym Wołczyk zarabia tygodniowo 16 tysięcy miesięcznie zadawania dupy, zadawania dupy, zadawanie dupy,
16? Okej, dobra. Kobe, a.
Warm up. One more. There we go. Down. What the fuck was that? Give that.
Mam nadzieję, że tutaj jest scenariusz drogi bez powrotu, kur... tymi kanibalami w lesie, nie?
No kurwa, nie lejkuj mojej historii, do chuj.
O kurwa. Czekaj,
No wypi***, jesteś nienormalny.
No autoatak!
Aj. Zdzirko! Ba, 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 tak, tak! Jeździ, jeździ! O! O! O!
Much. So shut your fucking mouth and start playing.
Yellow, блядь, zero kill. Yellow, zero kill. Shut the fuck up. Okay?
Yeah, like you. Zero kill, and you have one kill. Oh my god, big different, kurwa. Big different. One more kill. Spuścizna je kurwa świata, szmata. Go kurwa zajebał.
Walę go na pi... Walę go na pi... Sierpa mu zaje... Chyba. <laughs> Co ty chcesz, kurwa? Co ty chcesz, kurwa?
Ja pier... What are you... Okej, ja tą grę. Dobra, to już jest pizda. Jakimiś śmieciami, kurwa, Polakami jeb... Co z tym snajpowali pół gry.
Czemu oni na auto wchodzą? Co to za dzicz do chuj?
Smokuję lewo.
Ale ja sprawdzę ta, wiesz? Poczekajcie chwilę.
Piękne, piękne smoki.
Ja sprawdzam Skyperem. Nie ma, nie ma.
Sprawdzaj. Kurwa, mamy kosy, dlatego on tam pobiegł.
<laughs> I cia!
Nie mogę
<laughs> Tak jak mnie nauczył Bartosz Hyper Trener, tak mnie nauczył. Rób to, co umiesz, biegnij jak debil wodę. I tak ja robię.
Był mega Jestem mega przeruchany, Cały czas jestem zmęczony, mimo że spałem, dlatego że wcześniej mój rekord to było chyba 4, może 5, chyba raz w życiu miałem 5 klientów, a wczoraj 6.
Aż tak zapierdol. 6 klientów.
Też obniżyłem stawki troszeczkę, bo jestem w tańszym mieście, robię 30-minutówki też, wcześniej nie robiłem, więc jestem po prostu teraz taką tańszą.
16 tysięcy tygodniowo. Ja chyba muszę zacząć się kurwić. 16 tysięcy tygodniowo, kurwa, człowieku. Ja ale pieniądze.
Więc kasa idzie całkiem.
64 tysiące miesięcznie. Kurwa mać. Jest jakiś spocony? Gej chętny na randkę?
Makes war.
Ale se tańczy. Ty, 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 ty.